Spi, śpimy, śpimy.
No śpimy, śpimy.
Ej, my to podzielimy na dwie części, albo nawet na trzy, bo nie wiadomo ile nam to zajmie.
No, to już się nagrywa dwadzieścia minut.
A czekaj, to ja to do Ender Chestu schowam te dwa cobblestone'y, wiesz?
Aha, no to. A ja stone'a sobie wezmę, tylko cobblestone'a zostawię.
Cześć. A może wiesz co, tamte ty, ty, nie, weź te, weź te stone'y wszystkie wyrzuć do skrzyni, bo mi się wydaje, że one nie są potrzebne w późniejszych etapach, wiesz?
Co to jest?
Chociaż nie wiem, kurde. E, naciśnij, naciśnij mi jakiś przycisk czy coś.
O, e, co ja mam tu robić? Tu nie ma nic.
Jak to nie?
A tu są przyciski.
No właśnie.
Aha, fajnie.
Aha, no to dobra. Okej, no to naciskaj mi ten pierwszy najpierw, nie? No, drugi. Frajer.
<laughs> Jeszcze raz, czekaj.
No.
Uwaga.
No, lecisz. Frajer. No co ty robisz, no?
No, lol.
Czekaj, bo tu musimy mieć taką jedną szybkę, którą ja będę musiał cię bić. Ej, masz lagi jakieś, stary. Ty masz goda.
Nie.
Masz goda?
Nie.
A, dobra, whatever.
<laughs> No mów start.
Idziemy jeszcze raz. Start. No nie!
<laughs> Jeszcze raz.
Zepchnęło mnie, jeszcze raz, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jestem, jestem. A ty?
No. No, ja muszę drzwi...
A ty jak masz być? A ty jak masz być?
Musisz mi otworzyć chyba jakoś, nie?
Ale jak? A czekaj, a tutaj chyba.
No nie wiem, tam dalej.
Otwier otwiera, otwieram się.
O, no, otwieraj. Okej.
Jesteś?
No.
K, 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 idziemy.
Checkpoint.
Ale nie rozwalaj teraz już okna. I nie bierz tych itemów ze skrzyni. Idziemy. O, parkour, to jest co, to coś, co ja najbardziej lubię.
No. Coś, co ja ogarna, ogarniam tylko jak mam F P S-y.
Ty nie nienawidzisz. Dobra, ej, ja ci już tam stanąłem, nie? Żebyś ty tam mógł dalej sobie skoczyć. Potem ty mi musisz y, zrobić.
Aha.
No jaki ty jesteś Feldman?
Cicho.
Skacz, skacz i teraz na ten, co się wysunął. Jaki bot.
Mhm.
Bot.
Ja to mogę zrobić z łatwością, nie tylko.
Jasne, jasne.
No naprawdę.
Nie umiesz park- nie umiesz parkurować. Tutaj no life powinien tu ze mną przechodzi, bo ty nie umiesz.
Umiem tylko bez nagry... Poczekaj, poczekaj. Chcesz zobaczyć, że umiem?
Nie. Nie, bo wyłączysz nagrywanie i spieprzysz coś.
E, nie.
No weź!
Off. Już, już, już.
Dobra, to na tajni ustaw sobie, no na tajni. Ja co se park parkuruję w ogóle w stu osiemdziesięciu F P S-ach, nie?
No. O lol. Ja w trzydziestu.
Serio?
Aha. Nie wiem. Jaki...
No, no weź, Feldman, no!
Okej, już. Patrz. Wskakuję na to.
Ale ty jesteś, jaki ty jesteś noob?
Jaki... Ej, ale mi się sprint nie włącza.
Ty nie umiesz, nie umiesz parkurować. Nie umiesz.
Ja nie mogę, co tu się dzieje.
Nie umiesz, nie umiesz, no.
Umiem.
No wreszcie, no i skacz teraz tam, no. Wreszcie. I teraz skacz tutaj na następny.
Tak, tam daleko?
Tak.
Jaki troll!
O Jezu, sorry, zapo- Nie, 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 przez przypadek to wyłączyłem, serio.
Wiedziałem, że to zrobisz.
A czekaj, to ja też tu mogę wskoczyć? A, rozumiem już, o co chodzi, no. Dobra, no. A i Feldman, no bocie!
Mhm.
Bod, bodeg.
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 Jak to się robi? Czy ja wiem, ja wiem. Parkour jest łatwy. Jak się ma F P S.
Dobra, wiesz co, wiesz co, to ja sobie też tak poparkuruję, bo mi się nudzi.
No, byłem, ale zeskoczyłem.
<laughs>
Cio. Mhm.
Jaki ty jesteś noob.
No. Serio.
Ale ty nubisz.
Nie... A dlatego, że nie mam tego, nie. F P S-ów.
No weź.
Czekaj. Hmm. Motherfucker. Cio. Hmm, kurwa, jebana. Jak to się robi? Co, co to się dzieje?
No nie wiem, o co ci chodzi. Ja tutaj spokojnie sobie.
What the hell?
No Feldman, ty nubku. Feldman, Feldman, Feldman.
Kolego.
Cześć, z tej strony Idelti. A to...
Dobra, nie troluj.
No, ale to ty nie umiesz przechodzić, no. Nie ja.
Ja nie mogę, czekaj, już się wkurzyłem.
No kurde, Feldman!
Okej.
Boże, jaki ty jesteś słaby w parkurach. Boże, jaki ty jesteś słaby w parkurach! Patrz, pokażę ci jeszcze raz.
Jestem dobry.
Patrz, patrz, ciach! Okej, czekaj, teraz zwaliłem, bo chciałem...
No, ciach.
No patrz, patrz.
No patrzę. Ja nie mogę. Jak ty to robisz, trollu?
No normalnie, ty bocie, teraz jestem kurwa wkurzony i też nie mogę, bo ty nie umiesz przechodzić. Kurde, ej, nie wiem czemu jak jestem wkurzony na ciebie, że ty nie możesz, to tak...
Ja.
Bardzo ładnie.
Okej, jestem. Cio, skoczę.
No, skacz, skacz, skacz. Słabiaku, rozwalaj tą wełnę tutaj. Nie, rozwalaj tą wełnę. Dobra, ostatnią szansę ci daję. Rozwalaj tą pierwszą. Nie! Stój!
Co?
Idź, zejdź z tego. Rozwal tą wełnę, na której stoisz.
Tom?
Tak. Rozwal tą pierwszą, na której tam... Tak. I postaw sobie takie, takie schodki.
Aha.
Nie tak. Nie.
<laughs>
Nie. Do tego klocka, co ma, co ma te płotki takie dwa.
A tego?
Tak. Bardzo dobrze. Co za głupek.
<laughs> Cicho. Teraz to zrobię.
Noob. Boże, jaki ty słaby jesteś. Rozwal, rozwal ten klocek tej wełny, co stoi na, na tym, na...
Ej, ja nie mogę.
Na wiesz czym.
Może ostatni raz spróbuję, jak się nie uda, to rozwalam to wszystko w pizdu.
Jesteś słaby! <laughs>
Dobra.
Dobra, rozwal ten klocek, co stoi na tym, na płotkach. Postaw sobie na, na jakiejś ścianie. No. Zrób sobie schodki po prostu. Frajer.
Ja nie mogę.
Kid jeszcze nawet stawiać nie potrafi.
Szlag. <laughs>
Może stać dobrze potrafisz.
Eee, nie.
No idź, idź, idź.
Mhm.
<laughs> A ja mogę tu wskoczyć w ogóle? Nie, ja muszę chyba na ciebie czekać. Nie. Tak, nie.
Ej, tam się nie da zaskoczyć. Mówię ci.
Co się kurwa nie da? Co się kurwa nie da?
Lol.
Ja cię zostawię tutaj po prostu <laughs> najlepiej.
<laughs> Troll.
Da się tu wskoczyć. No ja wiem, że tu...
Moment.
O! A tu jest jakiś klocek, a nadem... A, taki troll. Dobra, to ja nie widziałem. Słyszę rozwalanie wełny, nie?
Nie, niemożliwe.
Kiedy jesteś...
<laughs> Fuck, co się dzisiaj ze mną dzieje? Nie mam, nie mam. Ja umiem parkour, naprawdę umiem dobrze.
Dobra.
Tylko...
Tak, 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 wszyscy widzimy, jak dobrze umiesz parkura. O, stój tu, stój tu!
No.
Stój tu. Okej. Teraz ja muszę tutaj skoczyć? Serio? A, tutaj, no.
Ej, tu się nie da zaskoczyć.
Stój, kurwa! Dobra.
Mogę już?
Nie. Kurwa! Nie wierzę. Nie wierzę w ciebie.
<laughs> Dawaj.
Nie, czekaj. Ja muszę teraz się skupić na nowo. Kurwa mocz tu.
<laughs> Szmata. Ta, ta wełna, nie?
Spokojnie, bo jakaś pizda mi coś napisała.
<laughs> Tini. O nie, nie, nie.
Kurw!
Yy.
Dobra, spokojnie. Fuck!
Okej. Okay. E, to może ja tam skoczę sobie, co?
Zamknij się, zamknij się, jesteś słaby.
Raz.
Ja muszę się skupić, bo ja po prostu muszę się skupić.
No, ja nie umiem się skupić z moim komputerem, ej.
Zamknij się, kurwa!
<laughs> Ej, nie zwalaj na mnie, że ci się teraz nie udaje. <laughs> <laughs> Co ty srasz czy jak? Ej. Ciśniesz, ciśniesz.
Dobra, teraz spokojnie. Park! Ten pierdolony sprint mi się zacina! Jezu, teraz zamknij się, zamknij się. Zamknij się. Dobra, teraz tutaj spróbuję przeskoczyć. Jeżeli mi się ten skok nie uda, to chuj.
<laughs>
Dobra, udało się. Teraz zamknij się znowu. Dobra, teraz jeszcze raz się zamknij. <laughs>
Nie, nie zamknę się. No skacz, skacz. Mogę już zejść z tej, z tej płytki?
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze kurwa nie. Nie! Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja schodzę.
Czekaj. Możesz se zejść.
Mogę?
Czekaj.
No uff. No jasne, ciekawe jak tam dojść.
Biumoto. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, ja dam radę. No i teraz dałem radę, dziękuję. I tak to przeszedłem, bo już tyle na Feldmana czekałem, że... <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Nic, zostaw mnie.
Co ty robisz?
Cicho.
Jesteś na Zoomie. <laughs> Jaki głupek! <laughs> Przecież ty tam będziesz musiał wskoczyć jeszcze.
Cicho, cicho.
Ale ty tam będziesz musiał wskoczyć jeszcze. Zobaczcie, zobaczcie jaki mały cheaterek.
A jak to zrobię?
Zobaczcie jaki to taki, taki niebieski <laughs> jebany troll. No patrz, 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 patrzcie, patrzcie go. Jaki debil.
Kur... What the fuck? Nie, nie, nie.
<laughs> Jaki głupek.
Mam lepszy pomysł.
<laughs> Płotki rozwal jeszcze. <laughs>
<laughs> Cicho.
Tak, jeszcze tego dirta pod sobą rozwal.
<laughs>
<laughs> Jaki debil. <laughs> Kurwa mać. Ja, ja tam idę, nie?
Doszłem. Doszedłem.
Boże, ty jesteś troll.
Jest, udało się. <laughs> Jak pozbieram sobie na kompo, to... <laughs>
Dobra, skaczemy. Nie rozwalaj tutaj, już nie rozwalaj.
No.
Jest.
Jaki troll?
Jakiś łuk ostrzy. Dobra, dawaj, jeszcze raz idziemy spać. Frajer, co to było?
<laughs>
<laughs> A nie posz... A rozwaliłeś mi łóżko, frajerze. Jaki frajer.
Podnieś się sobie położę od nowa, ej.
I frajer. No idź spać, no idź, idź, idź.
No.
No weź idź spać, no. Ja popatrzę tą lapkę po pierwsze.
No.
No fajnie. <laughs>
<laughs> Dobra, idziemy spać już teraz tak na serio.
No, no. Czekaj, łóżko, o.
No, rozwalasz mnie, rozwalasz mnie.
Spadłem. Cheat. Mój kod na grę.
<laughs> W. Idziemy. O Jezu, co to jest?
Ale tu fajnie.
Ale...
Ej, to są płytki, cicho. Stanę na jedną.
Ja też. T N T wybuchnie. A czekaj, chyba musimy w tym samym momencie...
Nie.
A, czekaj! Dobra, ja mam kombinację, staj na takiej kombinacji. Emerald, diam diament, yy, złoto, z, yy, czekaj. Trzy złota, jedno żelazo, jeden lapis, jeden redstone, yy, jeden emerald, jeden diament.
E, tu nie mam nic z trzema złotami.
Nie masz nic z trzema złotami, jesteś pewien?
Nie. Tak. Mam tylko dwa.
To powiedz mi, co ty masz może. W takim razie... No.
Ehm, dwa lapisy, jeden diament, jeden emerald, redstone i dwa złota.
Czekaj, dwa lapisy. Okej, no. Redstone i dwa złota.
Jedno żelazo.
Okej, to nie. Dwa lapisy, tak?
Aha.
Dobra, to tylko tutaj mam dwa lapisy. A stań na tym, co mają dwa lapisy.
No ja właśnie też mam tylko w jednym, gdzie mam dwa lapisy. No, stoję.
Okej, i teraz e, jakieś kolejne. Masz jakieś dwa diamenty?
Mm, czekaj. No mam, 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 mam.
Czekaj, czekaj. Znajdźcie dwa identyczne pola i stańcie na nich. Nie wystarczy przebiec. Musicie postać kilka sekund. Aha, rozumiem. Dobra, w takim razie masz z dwoma diamentami, tak?
Tak.
Masz dwa złota też na tych dwóch diamentach?
E, nie.
Okej, to szukamy innego. Znaczy ty szukaj innego w takim razie. Przeszukaj wszystkie, co mają dwa, dwa diamenty i dwa złota. Ma, jest takie pole czy nie?
Ja mam tylko jedno, to ma dwa diamenty.
Dobra, ale czy znajdź u siebie takie pole, które może mieć dwa diamenty i dwa, dwa złota. Jeżeli nie, jeżeli nie znajdziesz na tych, na tych sześciu, to trudno, nie? To szukamy innego pola. Masz takie?
No to szukamy innego, nie mam takiego.
Przeszukałeś już na pewno te sześć?
Tak, nie masz tutaj, tylko jedno z dwiema diamentami.
Dobra, to teraz takie drugie, to teraz drugie. Jeden emerald, znaczy dobra, trzy złota. Trzy złota.
Nie mam.
W ogóle nie masz trzech złot, tak?
Nie, nie.
Okej, szukamy dalej. Eee, dwa, dwa lapisy i... Masz dwa lapisy, tak?
Tak, tak.
Dwa lapisy, redstone...
Tylko jedno.
A, o nie, to to już sprawdzaliśmy, czyli to nie było to. Okej, w takim razie... Dwa węgla. Masz dwa węgle?
Um, nie.
Przeszukaj wszystkie pola.
Mam bez węgla. A, są dwa węgle, są tutaj.
Dwa węgle. Stań na tym od razu, stój.
No stój. No, tylko kilka sekund postoimy, nie?
No.
Nie otwiera się.
Okej, czyli to nie jest to. Eee, dalej, ale dobra, wszystko przeszukałeś. Okej, w takim razie dwa mhm. lapisy jeszcze raz. Ja tu mam, ja jednak mam, nie, to czekaj, to nie jest to, dobra, whatever, nie, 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 nie.
Mm.
Dwa emeraldy. Dwa emeraldy.
E, no mam.
Masz dwa emeraldy, stań na tym, stań na tych dwóch emeraldach.
Aha. Stoję.
Czekaj, czekaj, stój jeszcze.
Ale to chyba nie ma, nie ma nic wspólnego, nie?
Nie ma? To, to powiedz mi, a ja mam tutaj dwa emeraldy, dwa złota. Na tym.
A ja nie mam właśnie dwóch złot.
Okej, w takim razie, w takim razie dwa złota.
To mi się wy...
Stań na takim, co masz dwa złota, bo to już jest ostatnie pole, no.
Tylko to.
Dobra, to stoi. I to już musi być to.
Mhm. Gówno z dupy.
Ej, coś, coś mi tu nie pasuje, no.
Fuj.
Znajdźcie dwa identyczne pola i stańcie na nich.
No to może teraz ty mów, no. Nie wiem. Mów takie pierd po kolei, nie?
No to dwa... nie. Mm.
Po kolei, no.
Je, dwa redstone'y.
Dwa redstone.
Jeden diament.
Nie mam. No nie, nie, mów tylko, że jakieś takie podwójne, że na przykład dwa redstone. Okej, dwóch redstone'ów już nie mam.
No.
Na żadnym.
Mhm.
W kolejne pole, jedziesz.
No to...
Kurwa, ale ty jesteś wolny.
Eee, no bo chcę to, co już było, nie? Nie, tylko dwa emeraldy weź.
Emeraldy, no. Mam takiego, no.
No. No nie.
A ty jesteś...
Dwa lapisy to już patrzyliśmy.
Tak, mam dwa, e, mam dwa lapisy na jednym, no. Stój.
No, stoję, stoję.
Otworzyły się! Nie, żartowałem. <laughs>
No Jezu, znowu jakieś gówno, nie?
Kurde, ej nie. Coś musi, musi to być działające, no.
Chodź po kolei stajemy po prostu, to jest sześć kombinacji.
Dobra, dobra, to w takim razie czekaj, to ja stanę na pierwszym. Stój, ja stoję i ty stań na chwilę na, na pierwszym u siebie. Idź na drugie u siebie, jakieś inne.
No.
Stój, stój, stój. Jeszcze stój.
Nie.
Trzecie.
A, tak, tak może łatwo znaleźć, nie?
Czwarte.
Idę na kolejne.
Piąte.
Nie.
Piąte, no.
No już jestem. Nie otwiera się.
Szóste.
I teraz też się nie otwiera.
Teraz ja idę na drugie, a jeszcze raz ty lecisz.
No, rozumiem. Hops.
Okej.
Kolejne. Nie.
Nic, nic, no. Trzecie.
Nie.
Bo to może być zbugowane, wszystko żeśmy zrobili.
No poczekaj, najpierw sprawdzimy, nie?
Aha.
Cyk. No i coś nie da.
Czekaj, stój, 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 stój. No i jeszcze dalej. Dalej.
No i też nie to. O.
Czekaj, jakiś kurwa troll mi pisze, kurwa.
T S. No.
Dobra, kolejne. No, idź na pierwsze.
Eee, no. Stoję.
Welcome, welcome, go. Dobra, drugie.
Welcome. Ga... No znowu piszę.
Kurw! Raz go zbanuję.
No. Trzecie. No i obsasa, i opsisi, i obsasa.
I obcas, obcasa? Obcas i obcasa, <laughs> what the fuck?
<laughs>
Oj, co ten, co ten, co ten ognisty?
I obsasa, i obsasa.
Dobra, kolejne.
Ale to jest przymulające.
No, ale w końcu musi być tak.
What the fuck?
Ostatnie.
No i też nie.
Dobra, to ja idę na następne.
No idź na następne. Które to już jest?
Czwarte u mnie. Czyli jeszcze będą potem dwa.
Lol.
No.
A jak teraz nie będzie działać, to rozwalamy drzwi, nie?
No tak, no tak, bo to musi być jakieś gówno wtedy, a nie mechanizm.
No. Kolejne.
No. Tak pięć sekund stój może, co? Raz, dwa.
No, no, no. Nie no, to za dużo, bo to jest mechanizm jest zaraz tutaj, nie? Drzwi są zaraz tutaj.
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nic, nic.
Aż tak daleko nie jest. No, następny idź.
Następny.
Pięć. Kolejne.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć. Dobra, fajna zabawa.
<laughs> Trzy, cztery, pięć.
<laughs>
No, dawaj.
Okej.
Raz, trzy, cztery, pięć.
Ale gówno.
No, dwa, trzy, cztery. Spierdalaj. <laughs>
<laughs> Tam spierdalaj.
Siedem, trzy, piętnaście. Suko. Już.
Ty su...
Dobra, już dalej, no.
No, ty s...
Niebieskie. O!
Otworzy!
O!
Jest!
Stój na tym, no! Stój, stój!
Aha, stać.
No stój na tym, kurwa!
No stoję. Ej, to było w sumie logiczne, nie?
Ej, nie, czekaj. Teraz nie działa. A czekaj, a tu?
Otworzyły się, były przecież.
No przecież było! Stań na jakimś innym.
Ej, przecież było, lol.
Na którym ty stałeś wtedy?
Na tym pierwszym, albo na tym, poczekaj. Teraz spróbuj.
Stój, stój, stój. Jest!
O!
Idziemy. Ja idę.
A te?
Okej. A nie, przycisk pier... przycisk... A, dobra, masz przycisk... E...
No!
Masz, idź. Ja ci nacisnę.
O.
Okej.
No.